Witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym nietypowym odcinku, który jest trochę takim mieszanym vlogiem, w którym również pokażę Wam buty do biegania, które będą pojawiać się w najbliższych tygodniach na kanale w recenzjach. Natomiast zaczniemy sobie nie od butów, a od urlopu, z którego wróciłem i dlatego nie ma takiego fajnego, konkretnego filmu tematycznego czy recenzji. Byliśmy wraz ze znajomymi w Chorwacji na takich 6-7 dniach urlopu jedynego, którego planuję, który miałem zaplanowany w tym roku. Polecieliśmy do miejscowości, która nazywa się Kastela, która jest koło Splitu. No i też niedaleko jest do Trogiru, więc można powiedzieć dwie atrakcje, jeśli chodzi o miejscowości. Piękna pogoda, spoko plaże, naprawdę mega udany urlop, pomijając kwestię moich zatok, które dopadły mnie tuż na samym początku, a właściwie jeszcze przed urlopem, ponieważ tyle naładowałem sobie pracy, żeby na tym urlopie nie pracować, zrobić sobie pierwszy od lat urlop, gdzie nie siedzę, nie rozpisuję planów treningowych, nie montuję filmu na YouTube'a, no właśnie nie robię nic związanego z pracą. To tak sobie dowaliłem roboty, że no, mój organizm nie wytrzymał i po prostu mnie to zniszczyło. Dlatego pierwsze 2 dni urlopu spędziłem głównie w łóżku. Ale później, gdy poczułem się lepiej, to zarówno pobiegałem i wziąłem ze sobą w ogóle dwie pary butów do biegania. Wziąłem ze sobą m.in. Rebele piątki z New Balance'a, wziąłem ze sobą Ghosty z Brooksa 17 i zrobiłem tam 2 treningi biegowe, a miały być 3, no ale niestety te zatoki mnie rozwaliły wcześniej. Za to zrobiłem 2 treningi kalisteniczne, siłowe. I powiem Wam szczerze, że dawno nie czułem takiej satysfakcji z treningu z obciążeniem własnego ciała. Fantastycznie podciągało mi się na drążku, fantastycznie robiło mi się pompki na poręczach. Dużą przyjemność sprawiły mi nawet takie mniejsze akcesoryjne ćwiczenia, jak jakieś podciągania australijskie, takie tricepsowe pompki. No było mega przyjemnie. I nawet pomyślałem sobie, czy by tutaj w Warszawie gdzieś nie podejść na jakąś taką street workoutową siłownię, nie zrobić sobie paru takich treningów. No dobrze, to teraz może przejdźmy do butów, których jest naprawdę dużo. Nie będę Wam pokazywał, mam tu rozłożone na łóżku mnóstwo par butów i chciałbym Wam pokazać, co zbliża się, jeśli chodzi o filmy na kanale. Na pewno zbliża się Puma Fast R Elite Nitro. Po prostu ta nazwa jest tak długa, że czasami ja nawet nie pamiętam, jak dokładnie o tym bucie powiedzieć. Dawno but do biegania startowy nie zrobił mi tyle krzywdy, co ten but, ale o nim opowiem oczywiście szczegółowo w recenzji. W pewnym stopniu przełomowy, w pewnym stopniu nawiązujący do tego trendu najlżejszych startowych butów na rynku, ale będący bardzo trudny technicznie.
Zbliża się, moi drodzy, Mizuno Neo Vista 2. But, powiedziałbym, że perfekcyjny, fantastyczny, niedościgniony przez wielu producentów, że będzie to po prostu ukochany but każdego biegacza, ale nie do końca. Nawet jeżeli będzie walczył o miano numer 1 super treningówki w tym roku, 2025, to nie jest aż tak, moim zdaniem, dobrze wykonany jak Neo Vista pierwszej generacji. Mam tutaj kilka ale, mam kilka problemów z tym butem, o którym powiem Wam w recenzji. Coś, czym dosyć mocno się jaram, są nowe Saucony Endorphiny Speedy z numerkiem 5. Akurat dostałem od dystrybutora kolorystykę, która jest po prostu perfekcyjna. No, kocham takie kolory. Biały z żółtym, niebieskim, po prostu cudnie to wygląda. I moje pierwsze wrażenia są takie, że on już nawiązuje do tych najlepszych czasów endorfinów, speedów. Czuć lepszy bounce z tej pianki, czuć lepsze odbicie, aczkolwiek czuć bardziej agresywne jakby trzymanie stopy na poziomie łuku stopy i kostki. Ciężko mi to opisać. W tym bucie jeszcze dużo pobiegam i ze względu na tą kolorystykę na pewno będzie moją taką perełką w kolekcji butów do biegania. Wspomniane wcześniej Rebele V5 z New Balance'a. Tu powiem tylko jedną rzecz. Nie są takie szerokie jak czwórki. I to jest najważniejsze, bo w czwórkach totalnie nie chciało mi się biegać. Ja po recenzji, jak zrobiłem tam powiedzmy te 60 parę kilometrów, stwierdziłem, że w tym bucie nie będę biegał, nie wracam do niego. Wróciłem chyba z raz. Mam z nimi jakieś chyba 71-72 kilometry zrobione w tych czwórkach i pewnie je sprzedam niedługo, bo nie wrócę do tego buta. Po prostu on jest dla mnie za szeroki, źle mi leży na stopie, a podeszwa jest bardzo dobra. Tutaj w końcu but leży lepiej, jest trochę szczuplejszy, a to wystarczyło, żeby był szczuplejszy, lepiej trzymał mi całą stopę i od razu w tym bucie biega się fajniej, chociaż, no cóż, więcej na temat takich odczuć odnośnie szybkiego biegania w tym bucie za jakiś czas. Drugi but, który zabrałem ze sobą do Chorwacji, no to były właśnie Ghosty 17. I powiem Wam tak, może nie tyle o tym bucie, ale o serii Ghost. Dla mnie seria Ghost przez lata była tą serią, której ja nie rozumiałem, jak można lubić. Buty twarde, z wysokim dropem, z małą ilością pianki pod śródstopiem. No nieprzyjemne treningowo buty, przynajmniej moim zdaniem. Natomiast później zrozumiałem, o co w tym chodzi, zrozumiałem, jak wielu jest biegaczy starej daty, którzy nie potrzebują tej superamortyzacji, dużej ilości pianki. Nowy Ghost jest już inny, tutaj jakby jest na co lądować, drop jest zmniejszony do 10 mm.
Powiedziałbym, że pod każdym względem jest lepiej niż w poprzednich generacjach i w końcu nawet dla mnie ten but nadaje się do takiego typowego, spokojnego trenowania. Jest trochę ciemno, słabe mam oświetlenie, więc może nie być tego widać, bo jest ciemna cholewka. Nowy Rider, Mizuno Wave Rider 29. I już teraz Wam mówię, że jest to but, który znajduje się w moim top 10 treningowych butów z tego roku. Uważam, że Mizuno tutaj popełniło fantastycznego buta. Popełniło buta, w którym ja jestem zakochany, który jakbym miał wybrać sobie jakiegoś jednego buta do treningów z Mizuno, który ma być wszechstronny, to prawdopodobnie nie wziąłbym Neovisty, bo tam ta ilość amortyzacji mogłaby być dla mnie trochę za duża, ja jednak jestem lekkim biegaczem, ale Ridera bym wziął śmiało. W tym bucie jest tak dużo dobrych rozwiązań, nowa pianka, fantastyczna cholewka, jejku, kurczę, nie mogę się doczekać, żeby porozpływać się nad nim w recenzji. I powiedziałbym, że na koniec, bo gdzieś jeszcze pochowałem buty do recenzji, które dostałem, jeszcze chyba z dwa modele gdzieś mam schowane, ale pomińmy to. Są Saucony Triumphy 23. Triumph 23, tu mam nawet 23 czy 24? Nie, 23, bo to jest 22. To jest Triumph 22, to jest Triumph 23. Mam wrażenie, że tak. Mamy mniej pianki niż mieliśmy w 22. To jest takie pierwsze wrażenie, bo jeszcze w tym bucie nie biegałem. Miałem tylko prototyp na nogach i trochę pobiegałem kiedyś po sklepie, po bieżni mechanicznej, a to jest świeża nówka jeszcze z wypełnieniem wewnątrz, więc ja w tym bucie dopiero zacznę biegać pewnie za jakiś tydzień, dwa. Z jednej strony leciutki, z drugiej strony no widać, że jest duża amortyzacja, Power Run PB, fajne kolorki, inny rocker, ale mam jakieś obawy odnośnie tego buta. Nie wiem dlaczego, no muszę w nim pobiegać i wtedy dopiero się wypowiem. Także jak sami widzicie, butów, które pojawią się na kanale, jest całe mnóstwo, a to jeszcze nie wszystko, bo przecież pojawią się porównywarki i mam tam buty, których Wam teraz nie pokazałem, w których biegałem, tak samo jak było z porównywarką, gdzie pojawił się na przykład Salomon Aero Glide, gdzie ja nie robiłem jego recenzji, ale mam tego buta i go porównałem z innymi butami. Tak samo będzie w porównywarkach w tym roku. Mam buty, których recenzji nie chcę robić, ale które pojawią się w porównywarkach, w które rozbiegam i będę mógł sobie porównać z innymi butami. Ciekawe, czy się nie zanudziliście takim filmem jak dzisiaj, bo on nie jest specjalnie ciekawy, ale nie martwcie się, bo już niedługo wracamy na właściwe tory. Ja dziękuję Wam za wyrozumiałość. Niestety nie wyrobiłem się z filmem na wtorek, jednak trochę praca mnie przygniotła ostatnio, ale mam nadzieję, że już będzie lepiej. Także trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!